Jadąc rowerem po lesie, pan Mariusz zobaczył dużego indyka.
Piękny, piękny.
Zatrzymał się, aby lepiej mu się przyjrzeć i nagle indyk zaczął go atakować. To oczywiście nie indyk, a głuszec, a na dodatek okazało się, że nie jest sam.
A tam jest drugi.
Autor nagrania zaczął się oddalać, ale dwa głuszce nie odpuszczały, podążały w jego kierunku. Ta krótka scenka mogłaby być prologiem do filmu grozy o złowrogich głuszcach napadających na ludzi w lesie. To jednak nie fikcja, a rzeczywistość. Te duże ptaki kurowate pod koniec zimy i na początku wiosny są bardzo agresywne. Podobnie jak samce słoni w okresie godowym, w szale zwanym must, gotowe są atakować wszystko, co się rusza. Przy czym słonie, ze względu na swoje rozmiary, atakują z reguły mniejsze od siebie zwierzęta. Dla głuszca jednak rozmiar przeciwnika wydaje się nie mieć znaczenia. Czy należy się ich obawiać? Wręcz przeciwnie. Wielu wyczekuje takiej przygody, jaką przeżył pan Mariusz latami i to z reguły bez skutku. Co to za ptaki? Czy rzeczywiście są głuche, jak mówi ich nazwa? I gdzie w naszym kraju można je spotkać? O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Zapraszam!
Ajajajaj.
Co do głuchoty głuszców, to rzeczywiście jest ona faktem. Ma jednak charakter okresowy, a mówiąc jeszcze precyzyjniej, bardzo krótkookresowy. Ten niedosłuch występuje tylko u kogutów głuszca i trwa zaledwie kilka sekund. W okresie godowym ma jednak miejsce kilkaset razy dziennie, a co jeszcze ciekawsze, można bardzo precyzyjnie wyznaczyć moment jego trwania. W jaki sposób? No cóż, ku swojej zgubie głuszec sam o nim informuje. A myśliwi polujący na głuszce nauczyli się wykorzystywać ten fakt. Dawni myśliwi podkradający się do ptaka siedzącego na drzewie, wiedząc dokładnie, w którym momencie głuchnie on na moment, wykorzystywali ten fakt na wykonanie kilku kroków, a następnie znów zamierali, czekając na kolejną fazę tej krótkotrwałej głuchoty. Dawna broń nie miała tak dalekiego zasięgu oraz takiej celności jak współczesna, a zatem odległość od celu miała ogromne znaczenie. No dobrze, wyjaśnijmy sobie, skąd ta głuchota i kiedy dokładnie ona występuje. Aby to zrobić, musimy najpierw powiedzieć kilka słów o dźwiękach wydawanych przez tokujące koguty. Odgłosy godowe głuszców są bardzo specyficzne. Ptaki przy ich pomocy wabią samice, a także informują inne, konkurencyjne samce, że gotowe są walczyć z każdym, kto stanie im na drodze do przekazania genów. Samce swoją popisową pieśń rozpoczynają bardzo wcześnie rano. Choć na pierwszy rzut ucha wydaje się, że ma ona tylko dwie fazy, to przy bardziej wnikliwym wsłuchaniu się dostrzeżemy cztery. Wszystkie fazy mają swoje nazwy.
Klapanie to pierwsza faza przypominająca klapnięcia kastaniet. Potem następuje trelowanie. To jakby przyspieszone klapanie. Następnie jest korkowanie, zwane też odbojem. Dźwięk ten przypomina odkorkowanie butelki. I na końcu mamy wreszcie szlifowanie, przypominające ostrzenie noża, bądź jeszcze lepiej ostrzenie kosy. To właśnie ta ostatnia faza pieśni godowej samca głuszca jest tu kluczowa, bo właśnie w czasie jej trwania samiec kompletnie głuchnie. Do końca nie wiadomo, jaka jest tego przyczyna. Wiadomo jednak doskonale, i to od dawien dawna, odkąd tylko zaczęto polować na głuszce, że szlifowanie to właśnie ten moment, który najlepiej wykorzystać na podchody, bo nawet gdy pod stopą myśliwego w tym momencie z hukiem trzaśnie pękający patyk, ptak kompletnie to zignoruje. Nie wiadomo jednak, czy z powodu głuchoty, czy może innych przyczyn. To nie tylko ciekawostka, ale także praktyczna łowiecka wiedza. Przypadłość, która przyczyniła się do śmierci zapewne niezliczonej ilości ptaków. Na głuszce dawniej intensywnie polowano, a w wielu państwach wciąż się poluje. Oczywiście nie tylko w ten sposób, ale to właśnie ta metoda jest najsłynniejsza i najbardziej wyrafinowana, jeżeli chodzi o głuszce. Tę czasową głuchotę samców w trakcie fazy szlifowania tłumaczy się różnymi hipotezami. Według pierwszej, w trakcie szlifowania ptak ma tak bardzo podniesioną głowę i tak wysoko zadarty dziób, że kości żuchwy zatykają kanał słuchowy. Według drugiej to sam specyficzny dźwięk szlifowania jest tak donośny i jazgotliwy, że po prostu zagłusza inne dźwięki pochodzące z otoczenia. Trzecia z kolei odwołuje się już nie do mechaniki czy akustyki, a do wręcz psychologii. Według tej hipotezy wszystkiemu winne jest artystyczne uniesienie, podniecenie czy zatracenie samca w jakiegoś rodzaju stanie otępienia, który sprawia, że na chwilę ptak odcina się od realnego świata. Trzecia hipoteza wydaje się najciekawsza i najbardziej romantyczna. Jedno jest jednak pewne. Ptak wykonuje swoją pieśń w celu uwiedzenia samicy, podbicia jej serca. Nawet u ludzi, jak dowiedli psycholodzy ewolucyjni, śpiew i muzyka w znacznym stopniu pełni tę samą funkcję. Powodzenie u płci pięknej, jakim cieszą się gwiazdy rocka, rapu czy każdego rodzaju innej muzyki, jest ewidentne. Mick Jagger z Rolling Stonesów wyznał kiedyś w wywiadzie, że miał 4000 kobiet. Nic dodać, nic ująć. Co ciekawe, wielu muzyków podobnie jak głuszce również głuchnie. Tu jednak przyczyna jest bardziej prozaiczna, a głuchota ta ma niestety charakter trwały, nieokresowy.
Wróćmy jednak ponownie do naszych głuszców. W dawnych czasach, gdy głuszców w Polsce było jeszcze dużo, samce tokowały grupowo. Walczyły ze sobą nie tylko czysto fizycznie, bijąc się, dziobiąc i tłukąc skrzydłami, ale także rywalizowały czysto artystycznie. Ich pieśń musiała być lepsza od pieśni rywala, bo jury w postaci samic uważnie wsłuchiwało się w koncert i wyłapywało najmniejszy nawet fałsz. To samica decydowała, którego samca wybierze na ojca swoich dzieci, a wybierała najlepszego. Podobnie jak często robią kobiety, samice głuszców stawiały na najzdolniejszego miejscowego celebrytę. Zwycięzca tego swoistego konkursu chopinowskiego, jak to często bywa w naturze, bierze wszystko. Pokrywa kilka samic, a zatem nie przewidziano tu drugiego czy trzeciego miejsca. To właśnie dlatego wśród samców pod koniec zimy i na wiosnę panuje taka nerwowość. Stawka jest bardzo wysoka, stąd i walka zacięta. Dla głuszców to coś więcej niż tytuł zwycięzcy. To być albo nie być. Przekazanie genów to nadrzędny cel biologiczny każdego organizmu. Wszystkie funkcje organizmu są mu podporządkowane. Samce nierzadko gotowe są umierać, by go zrealizować. Nic chyba bardziej dosadnie nie potwierdzi powyższej prawidłowości, jak to oto nagranie walczących samców. Orzeł wykorzystuje moment rozkojarzenia samców i atakuje jednego z nich. Co ciekawe, drugi samiec nie ucieka, mimo iż jego rywal na jego oczach znalazł się w szponach drapieżnika i za chwilę zostanie uduszony. Jego instynkt walki jest tak silny, że atakuje nawet orła, znacznie silniejszego od niego ptaka, jakby kompletnie nie zauważył, że jego rywal się zmienił. Głuszec jest tak bardzo pobudzony, tak bardzo nabuzowany testosteronem, że prawdopodobnie stanąłby do walki nawet z nosorożcem. Kończy się to dla niego tragicznie. Nic dziwnego zatem, że głuszce w tym burzliwym dla siebie okresie godowym atakują także rowerzystów czy narciarzy. Zaprogramowane są na walkę, są niczym terminator, który ma misję do wykonania i nic nie jest w stanie go powstrzymać. Muszą walczyć, a że w Polsce żyje obecnie tylko 300 kogutów i to w pofragmentowanych, odosobnionych od siebie siedliskach, to często nie mają nawet z kim walczyć. Wychodzą na ring i nie widząc żadnego właściwego dla siebie rywala, atakują pierwszego lepszego, chociażby był to człowiek czy rękawiczka. Dawniej w polskich lasach roiło się od głuszców. Dziś, jak widzicie na tej mapie występowania głuszca, to już przeszłość. Przy dzisiejszej liczebności tych pięknych ptaków w Polsce nawet najbardziej zaciekły zwolennik polowań uznałby strzelanie do głuszców za herezję. W 1995 roku głuszce objęto ścisłą ochroną gatunkową. Polowania na nie są zabronione. Wokół tokowisk głuszców obowiązuje strefa ochronna. 200, a w niektórych miesiącach nawet 500 metrów.
Walczy się wszelkimi dostępnymi metodami o zachowanie głuszców w naszym kraju, a także próbuje się je reintrodukować. Niestety zwyczajne wypuszczanie na wolność wychowanych w niewoli ptaków słabo się sprawdza. Ptaki wychowane w niewoli nie radzą sobie w naturze i mają niską przeżywalność. Najskuteczniejsza jest metoda Born to be Free, czyli w tłumaczeniu urodzony, by być wolnym, zgodnie z którą młode rodzą się co prawda w wolierze, ale ustawionej w naturalnym, leśnym środowisku. Matka od wyklucia uczy pisklęta radzić sobie we właściwym dla niej środowisku. Młode nie mają kontaktu z ludźmi, a w każdej chwili mogą pójść na wolność do lasu i rzeczywiście dość szybko wydostają się na wolność przez małe otwory w wolierze, przez które matka nie może przejść. Jest to skuteczna, ale bardzo wymagająca metoda przywracania zagrożonych gatunków. Są jednak rejony, takie jak Skandynawia, czy leżące na wschód od Polski, gdzie głuszce są na tyle liczne, że wciąż się na nie poluje. W naszym kraju występują niestety tylko wyspowo. Najwięcej w Lasach Janowskich, w Puszczy Solskiej, Augustowskiej oraz w Lasach Karpackich, w Beskidzie Śląskim, Żywieckim, w Gorcach oraz w Tatrach. Głuszce mają dość specyficzną dietę i nie każdy las jest dla nich odpowiedni. To, że najbardziej odpowiada im nieco chłodniejszy klimat północnej Europy, nie jest przypadkiem. Na północy licznie występują drzewa iglaste, a igły właśnie stanowią ważny składnik diety głuszców. W ciągu zimy stanowią wręcz główne ich pożywienie. A zatem w lesie iglastym zima nie jest im straszna, a pożywienia mają pod dostatkiem nawet w największe mrozy. Poza igłami głuszce jedzą także owady, nasiona, borówki, jagody, liście drzew, a także trawę. Głównym powodem zaniku głuszców w Polsce, oprócz polowań i kłusownictwa, były zmiany w ich naturalnym środowisku. Wyrąb starodrzewów, osuszanie lasów oraz utrata ich naturalnego charakteru. Jest jednak nadzieja. W wielu miejscach w Polsce prowadzi się hodowlę głuszców na mniejszą bądź większą skalę. Prowadzi się też programy reintrodukcji i bardzo powoli odnotowuje się wzrost liczebności dzikich głuszców. Coraz lepiej rozumiemy także, jak ogromną przewagę ma las naturalny nad sztucznym, równo obsadzonym jednym tylko gatunkiem drzewa, który wygląda niczym pole uprawne. Dziś na szczęście odchodzi się już od tego typu praktyk i coraz częściej próbuje się utrzymywać jak najbardziej różnorodny i naturalny charakter lasów, w których głuszce znacznie łatwiej będą mogły znaleźć odpowiednie dla siebie warunki. A zatem kto wie, być może głuszce powrócą na ziemię dawniej zajmowane przez swoich przodków, staną się bardziej powszechne w polskich lasach, a przygody, takie jak ta pana Mariusza z początku filmu, staną się codziennością.
Ty, przestań, bo mi zeżresz krowę.
Trzymajmy kciuki.
Usiadź.
A na dziś to już wszystko. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć!